Las deszczowy przekształcał się przez miliony lat, by zamienić się w niewiarygodnie złożone środowiska, jakimi są dzisiaj.
Rainforests have evolved over millions of years to turn into the incredibly complex environments they are today. The Amazon contains the largest collection of living plant and animal species in the world.
Amazonia zawiera największą kolekcję żyjących gatunków roślin i zwierząt na świecie.
A finite store of living and breathing renewable natural resources that for eons have contributed a wealth of resources for the survival and well-being of humankind.
Niezliczony zasób żyjących i oddychających odnawialnych bogactw naturalnych, które przez wieczność zasilały w bogactwo środków dla przetrwania i zdrowia ludzkości. Zawsze zielona, jak daleko sięga wzrok.
Evergreen as far as the eye can see, at least 3,000 edible fruits are hidden here.
Jest tutaj ukrytych przynajmniej 3000 jadalnych owoców.
The natives use over 2,000 of them, and of those, only 200 are now in use in the Western world.
Tubylcy używają ponad 2000 z nich, a z tych tylko 200 jest w tej chwili używanych w zachodnim świecie.
The natural healing properties of these treasures of the Amazon have not gone unnoticed by the scientific world.
Naturalne uzdrawiające właściwości tych skarbów Amazonii nie zostały niezauważone przez świat naukowy.
The U.S. National Cancer Institute has reported that 70% of the 3,000 plants that are known to be active against cancer cells are found in the rainforest.
Amerykański Krajowy Instytut do Spraw Raka raportuje, że 70% z tych 3000 roślin, które znane są jako aktywne przeciwko komórkom rakowym, znajduje się w lesie deszczowym.
Today, 25% of Western pharmaceuticals come from rainforest ingredients.
Dzisiaj 25% zachodnich produktów farmaceutycznych robi się ze składników pochodzących z lasu deszczowego, ale mniej niż 1% tych tropikalnych drzew i roślin zostało przebadanych przez naukowców.
But less than 1% of these tropical trees and plants have even been tested by scientists. The Amazon, much like the depths of the vast ocean floors, is still largely undiscovered and uncharted.
Amazonia, podobnie jak głębiny szerokiego dna oceanów, jest wciąż wielce nieodkryta i niezbadana.
But what if the Amazon's grasp has loosened just enough to allow one of its most preciously guarded pearls to be unwrapped?
Ale co gdyby amazoński uścisk poluzował się wystarczająco tylko, by pozwolić na odkrycie jednej z najbardziej ekstremalnie strzeżonych pereł?
What if that pearl, in the form of a small, dark violet berry, possessed scientific properties no other fruit could claim, like the protein profile of an egg and a phytochemical content greater than red grapes?
Co jeśli ta perła w formie małej, ciemnej, fioletowej jagody posiadałaby naukowe właściwości, jakich nie ma żaden inny owoc? Takie jak profil proteinowy jajka, czy fitochemiczna zawartość większa niż w białych winogronach? Czy to nie byłby skarb wart Amazonii, którego nie wolno trzymać w tajemnicy?
Would it not be a treasure worthy of the Amazon that must not be kept secret? The acai berry.
Jagoda acai.
Strength, energy, richness, just like the rainforest it comes from.
Siła, energia, soczystość, prawie tak jak las deszczowy, z którego pochodzi.
A deep, dense color that reflects no light.
Głęboki, gęsty kolor, który nie odbija światła.
Harvested for centuries from the 25-foot acai palm where they dangle from branches in clusters.
Zbierana przez wieki z ponad 7-metrowej palmy acai, gdzie zwisa z gałęzi i kiści.
Only recently discovered by the Brazilian elite and North Americans, the acai berry is making headlines and claiming fans.
Nie tak dawno odkryta przez brazylijską elitę i Amerykanów. Jagoda acai pojawia się w nagłówkach gazet i zdobywa sobie miłośników.
Vogue magazine calls it the next big workout cocktail.
Magazyn Vogue nazywa to następnym dużym sportowym koktajlem.
The Washington Post writes, the acai has a beguiling berry-like flavor with intense chocolate overtones.
W Washington Post napisano: acai ma czarujący, podobny do jagody smak z intensywną nutą czekolady.
The London Times reports acai is the fruit of an Amazonian palm tree with a nutritional content that makes other fruits blush with inadequacy.
Londyński Times podaje, że acai jest owocem amazońskiego drzewa palmowego z odżywczą zawartością, która powoduje, że inne owoce rumienią się w swym braku adekwatności.
The Men's Journal calls it the fruit that packs a punch.
The Men's Journal nazywa ją owocem, który daje kopa.
And the U.S.
A amerykański Instytut Nauk o Zdrowiu opisuje acai jako doskonały owoc natury.
Health Sciences Institute describes acai as nature's perfect food.
The acai berry may be the most potent of all forgotten fruits, those raw, whole fruits that are little known or consumed.
Jagoda acai może być najpotężniejszym ze wszystkich zapomnianych owoców, tych surowych, pełnowartościowych owoców, które są mało znane i konsumowane.
But even though the perfect acai berry could stand alone as a daily supplement, what if other forgotten fruits were combined with the power of the acai to create perhaps the most effective phytonutrient available today?
Ale nawet jeśli ta idealna jagoda acai byłaby wystarczająca sama w sobie jako dzienny suplement, co jeśli by połączył inne zapomniane owoce z mocą acai, tworząc być może najbardziej skuteczną roślinną odżywkę dzisiejszych czasów? Czy istnieje taka idealna mieszanka owocowa zawierająca w sobie pełną potencji jagodę acai, będącą jej koronnym klejnotem?
Does a perfect fruit blend exist with the potent acai as its crown jewel?